Cześć, ja jestem Dominik i witam was w kolejnym odcinku z Minecrafta na moim kanale i w dzisiejszym odcinku będziemy otwierać Lucky Bloki. Tyle Lucky Bloków, ile zostawiliście łapek w górę pod ostatnim filmem z Lucky Bloków, czyli mamy ich tutaj około 3000 i zbudowaliśmy sobie taki jeden wielki kloc, właśnie jak widzicie tutaj, z Lucky Blocka. Więc słuchajcie kochani, ze mną dzisiaj jest Pipunia! Pipi, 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 pipi. Witamy, witamy bardzo serdecznie Pipunię.
Witam, witam.
No i w dzisiejszym odcinku po prostu otwieramy wielkiego Lucky Blocka i też będziemy trochę rywalizować, bo ten, kto zginie więcej razy, po prostu przegrywa dzisiejszy challenge. A więc mam nadzieję, że to będzie Pipi. Piszcie koniecznie w komentarzach, kto waszym zdaniem zginie więcej razy, bo na przykład teraz to się nie liczy.
Nie, nie, nie. Zawsze wygrywam, zawsze wygrywam.
To się nie liczy i zaczynamy, Pipi.
Yo!
Otwieramy bloki.
Czekaj, też sobie muszę ustawić, żeby potem być blisko.
Dobra, dobra, otwieramy Lucky Bloki, w każdym razie dalej Pipi, po jednym Lucky Bloku. Ja jeden, ty jeden, dawaj.
Okej, okej. To ja może z dwóch stron, czy jakoś tak?
Dobra, dobra, idź do rogu, do narożniku.
Dobra.
Dobra, ja już otwieram, uwaga! A, Lucky Sheep, Lucky Sheep, zabijmy ją.
Ja też. O! Ło!
O, to by już wybuchło.
Wybuchło!
Wybuchło coś, a zabijaj, zabijaj, zabijaj Lucky Sheep.
Dobra, ja zabiję, to jest moja lucky sheep.
Co ci dropło z niej?
Dobra.
Nic chyba.
No właśnie nie za dużo, mam jakąś tą wełnę.
Dobra. Dobra, więc w każdym razie lecimy, wybucha, okej.
Dobra, lucky chicken, lucky chicken.
Jezus! Zostałem coś. Patrz to! Co tu się zrespiło? Ja nie wiem, jak my mamy to wszystko otworzyć, ale w każdym razie, jak widzicie, jak będzie wybuchać, to prawdopodobnie nasze Lucky Bloki też będą wybuchać, więc to będzie dla nas ułatwienie.
O nie!
O, ja pitole.
No dobrze. Dobrze, Dominik, zaczynasz, dobrze zaczynasz.
Ja już mam dwie śmierci, a ty ile masz?
Ja mam 0.
Zero, póki co jeszcze Pipi nie umarła, ja już dwa razy umarłem. No bo ja, zobaczcie, to jest nie fair, bo ja je otwieram. O, nasze Lucky Bloki są chyba odporne na wybuchnięcia z tego, co widzimy. A sprawdźmy, czy rzeczywiście, bo mam dużo TNT, masz może jakąś zapalniczkę?
Bo ja... O Boże, co to jest?
O Boże, co to jest?
O Boże!
Co tu się...
Ja pierdzielę!
<gasps>
O, ale trzasło.
Ale czasło! Czasło nie z tej ziemi, serio. Ale masakra.
Dobra.
O, dostałem jakieś fajne narzędzia.
Rozwalamy, rozwalamy. O ja pierdzielę, jakie rzeczy dobre.
Jakieś dobre rzeczy. Ej, a masz może zapalniczkę? Bo byśmy sprawdzili, czy możemy je wysadzić, te Lucky Bloki, tak swoimi. Nie, nie masz chyba.
Nie mam, nie mam.
Dobra, dobra. W każdym razie już umarłem 3 razy, więc to nieważne. Ja się kopię tak trochę postaram się...
Dobra, mamy tutaj wodę.
O Jezus Maria, ile tu nietoperzy jest.
O ja pierdzielę, zobacz co tu przyszło, zobacz co tu przyszło, zobacz co tu przyszło.
O Jezus, o ja pito... Ja nie wiem, ja nie wiem, co tam przyszło, bo ja wpadłem do dziury.
Ej, tu jest na maksa gnój, na maksa gnój. I znowu to, znowu to.
Pipi, ja wpadłem... Pipi, co? Znowu tutaj? Ja wpadłem do dziury i ja nic nie widzę tu. Pomóż mi, pomóż mi, Pipi, chodź tu do mnie do dziury.
Gdzie ty jesteś, gdzie ty jesteś, gdzie ty jesteś?
No w dziurze!
Na dole?
No na dole tu w dziurze, no tutaj, nie widzisz mojego niku? Umarłem właśnie.
No widzę, ale jak mam tam...
Okej, dobra, żyję.
Nie mogę cię znaleźć, a tutaj jesteś, ale jesteś mega pod ziemią.
Tu. I ja tutaj stwierdziłem, że będę właśnie robił takie rzeczy, bo jak będziemy kopać w taki sposób, to po prostu trochę oszukamy.
O nie!
<laughs>
<laughs> Ale niepokoi mnie to, że przegrywam, jak zwykle. Umarłeś? Umarłeś.
Dobra, mam... O nie, jestem pod ziemią.
To jest twoja pierwsza śmierć? To jest twoja pierwsza śmierć?
Co? Pierwsza śmierć, pierwsza śmierć.
Ja pitole, ja już chyba 4 razy umarłem. W każdym razie macie tutaj liczniki ogólnie naszych śmierci, więc
Ten tak tutaj często ginął.
no, mi coś zlagowało oczywiście, kochani.
O Boże, druga śmierć już moja.
O, druga śmierć, to dobrze, to dobrze, to bardzo się cieszę, że tak umierasz.
Ale nadal chyba wygrywam, co? Tak mi się wydaje.
Nadal wygrywasz, bo ja mam z 4. Ja tych śmierci mam 4 i ja tak naprawdę nie przejmuję się tym, ile mam śmierci. Ja tu chcę po prostu honorowo grać i niszczyć Lucky Blocka. Taki jest cel dzisiejszego odcinka.
O patrz, Baby Avenix tu siedzi.
Gdzie Baby Avenix?
Patrz, tutaj, tutaj, patrz to.
LOL! Twój... I masz...
<laughs>
Jezus, Baby Pipi! Pipunia! O, umarła nasza Pipunia.
O nie, zabiłeś go.
Więc, no nieważne. O!
No ale tu jest ta wiedźma głupia.
No i właśnie widzę, że tam jest...
Bezczelna. O nie, gdzie ja jestem? Pa, pa! To jest taki...
Gdzie jesteś? O Jezus! Można się odbijać od tego, nie?
Można? O Boże, wilk, ty głupie wilki.
Ej, to jest fajne, bo patrz, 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 pa, Pipi, co się dzieje, pa, Pipi, co się dzieje, pa to.
To jest najgorsze.
Skoczę tu. Wow, ale super, trampolina.
Wow. <laughs> Czekaj, jakbym zrobił coś takiego?
<laughs> Super trampolina. No, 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 no.
Czekaj, bo mam mega dobry pomysł. Zrobimy coś takiego.
No, no, dawaj, dawaj, no.
Patrz, wywalę się perłą w górę.
A nie, no nie, to tak nie zadziała przecież.
O.
Nie, nie, to tak nie zadziała, ale pomysł ciekawy.
Oj. No dobra, muszę zabić tą wiedźmę, bo już mnie zdenerwowała.
No, zabijaj tą wiedźmę, bo przegrasz. Po prostu dzisiejszy challenge jesteś bardzo bliski przegranym.
Dobra, zamordowałem, zamordowałem.
To jest nie fair.
Mnie to nie interesuje tutaj. Ja się wkopuję w wodę.
To jest nie fair, bo mnie zamknęli w jakimś obsydianie i co ja mam tu zrobić tutaj? Proszę was. To jest żałosne, bo wyjątkowo długo...
O ja, gdzie ja jestem? Ej, nie!
Umieram w ogóle.
Ja też!
Te 3000 lucky bloków będzie niemożliwe do zniszczenia, ale lecimy.
I znowu, kurde, umarłem.
Ale lecimy, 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 lecimy. O Boże, wybuchłem.
Dobra.
Ja też znowu umarłem, więc się nie przejmuj. Zaraz tu się nasyfi od tych wiedźm, że one nas będą zabijać na strzała. Po prostu co się urodzimy, to będziemy umierać, więc kochani, trzymajcie kciuki w ogóle za nas, bo nie wiem, czy taka misja w Minecrafcie jest w ogóle możliwa, bo znowu umarłem, znowu umarłem, słuchajcie, moje myszki kochane.
Dobra, ja może, ja taką taktykę tutaj. Ojej, gdzie my jesteśmy? Gdzie ja jestem? Dobrze, dobrze.
Myszki kochane, znowu umarłem, więc ja pitole, ja nie wiem, co tu się dzieje.
O nie! O nie!
Ustawiłeś noc, czy o co chodzi?
Nie wiem, jest po prostu mega...
Czy jakiś lucky block to zrobił?
To jest efekt, to jest efekt, to jest efekt.
Pa! O nie.
Oślepienie się nazywa.
O nie, o nie, o nie, pato, pato, pato. Pa, co tu się dzieje? Co to jest za impreza? Co to jest za impreza? Ja już muszę sobie ustawić...
Ja nie wiem, nie zaprosiliśmy tych osób, oni tu przyszli sami.
Ta, ja sobie muszę ustawić game mode, żeby wam pokazać, kochani, ile my tego Lucky Blocka zniszczyliśmy do tej pory i zobaczyć, co się dzieje na mapie.
Na tą imprezę. No nie.
Ta misja jest przegraną misją.
No i Dominik, ja się do ciebie tepam, a ty takie rzeczy robisz, że jesteś w powietrzu.
To jest żałosne.
<laughs>
I to się tak nie liczy. No i znowu spadam!
Żałosne jest to, że tu jest tyle tych mobów. To jest...
Ej, weź się ustaw, żebym mógł się do ciebie ładnie tepnąć, bo nie jestem w stanie tam przyjść.
Dobra, dobra, tepnij się teraz, a ja muszę te moby zabić tej. Okej, słuchajcie kochani, wyczyściliśmy sobie teraz moby, bo niestety no jest to trochę oszustwo.
I tutaj jest jakaś lama Laura.
Przyznam wam rację, ale w każdym razie... O Boże święty, Boże święty. Nie dało się z tymi mobami tu grać, po prostu nie dało się. Teraz nam fajnie idzie... Ja się zgaduję, że...
Wow!
No wow, wow, rzeczywiście, dobrze Pipunia. Ja już jestem zdenerwowany bardzo mocno, bo jest masakra po prostu. Co tu dużo mówić, jest mega problem.
Jest mega problem, jest mega problem. Muszę się wytepać perłą.
Mi się wydaje, że moi widzowie w ogóle się koniec czy wcześniej czy później przyzwyczają do tego, że Pipunia wygrywa challenge, a ja biedny Dominik przegrywam.
Dobra. Dokładnie. A ty przegrywasz.
Dlatego w ogóle już nie będą trzymać kciuków za mnie lada moment.
Ja pierdolę. Bo się przestanie opłacać taki po prostu biznes.
To Ale mimo wszystko, moi kochani widzowie, trzymajcie kciuki w komentarzach.
Patrz, co tutaj się dzieje, patrz, co tutaj się dzieje, patrz, ile wiary schodzi.
Ja wiem, że...
Zrób mopki, zrób mopki, bo jest po prostu...
No, ja muszę znowu mopki zrobić, bo co tu się dzieje? Jest tyle wiary, że to jest niemożliwe po prostu, nie?
Dobra, dobra.
Ale śliczne! Ale śliczne! Słuchajcie, moje pyszki malutkie, dostałem misia teraz. Fanarta, możecie wysyłać fanarty w komentarzach. Dziękuję. No. Pipunia, polecam ci taką taktykę, żebyś kopał w środku. Wiesz, kop w środku.
Mhm. Ja lecę od dołu, ja lecę od dołu. Mi się wydaje, że jest...
Bo jest dużo takich lucky bloków, które tworzą jakieś fajne budowle i to nam na pewno ułatwi zadanie po prostu.
Ja kopię...
Mocno nam to ułatwi zadanie, jak będziemy... O, widzę cię.
Patrz.
No, ja ci idę pomóc teraz, Pipunio.
No.
No.
O nie, o nie, o nie, o nie.
Okej, ja będę czyścił te moby na bieżąco, jak coś.
O kurde, znowu umarłem, a już chciałem się ratować.
<laughs> Dobrze, Pipunia tu umiera. Dobrze, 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 dobrze.
Kurczę, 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 czekaj, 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 czekaj.
Lecimy dalej, lecimy dalej. O nie!
O Boże, Lucky Cow.
Liczy się honor jakby i ja po prostu podjąłem się zadania, żeby niszczyć bloki, dlatego przegrywam ten challenge, ponieważ niszczę ich tak dużo, że mnie zabijają. W przeciwieństwie do Pipi, która po prostu jak noob nie niszczy, bo chce za wszelką cenę wygrać ten challenge. I tyle.
Jak każdy. Jak każdy, jestem po to, żeby wygrywać, a nie
Nie, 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 nie. Ja jestem po to, żeby walczyć z honorem, żeby tyle, ile widzowie zostawili łapek w górę, tyle lucky bloków zniszczyć.
jakieś jaja se robić. Bloków zniszczyć, dokładnie, dokładnie, ale...
Ja po to jestem, a nie po to, żeby wygrać jakiś challenge z Pipi, bo co to jest?
O Boże, znowu jakieś wybuchy, znowu to się zaczyna, to już jest jakaś masakra. Jakiś Bob do mnie przyszedł. Dobra, ja uciekam stąd na chwilę.
Jest mega masakra. Ja niszczę od dołu, bo od dołu jak będziemy niszczyć, to będziemy więcej bloków.
Boże, co tu do mnie strzela?
Jezus Maria, nie jesteśmy w stanie, nie jesteśmy w stanie tego wszystkiego. A jakbym rzucił w to!
Nie wiem. Coś namoczę dziwnego.
O Boże. Trzeba jakiś sposób, jak zniszczyć te lucky bloki.
No ma na imię Lauretta.
A Linda, a siema Linda, będziesz do mnie strzelać?
A Linda, Linda, Linda.
A! No i nic, dużo Lucky Blocka już pokonaliśmy. Pokonaliśmy mniej więcej takie 1000 łapek w górę, a mamy jeszcze 2000 łapek w górę do pokonania, więc...
Ale w czasie.
Będzie, czasie. O! Czasu! Widziałem.
Ale nadal TNT nie niszczy, nie niszczy.
Nic nie daje, nie niszczy i to jest nasz problem, bo jakby TNT to niszczyło, to już byśmy <laughs> dawno to skończyli. Bo już tyle wybuchów tu było, że serio, żebyśmy na bank dawno już to skończyli. No właśnie widzę, że Wither jest zespawnowany. Gdzie ty go zrespiłeś?
No właśnie nie wiem.
Gdzie on jest? Bo jest napisane, że masz życie i nie wiem.
Tylko mi się wyświetliło.
No, ten Lucky Block jest w ogóle ogromny, nie? Żeby go zniszczyć, to jest normalnie praca. Ja to stąd uciekł. Myślałem, że da się uciec z tej klatki, ale nie da się niestety z tego Lucky Blocka uciec.
O Boże.
O Boże, ten zombiak ogromny, on jest niesamowity, serio, on jest niesamowity.
Cały czas wybucham.
To jest masakra.
<laughs> Laki.
O Jezus!
O nie, Bob!
<laughs> Słuchajcie, kochani, no nie da...
Nie.
O Jezus, co to jest, co to się dzieje? Czemu ja wpadłem do lawy?
Bob mnie znowu zabił.
I woda spadła, Jezus, to jest normalnie cud. Wpadałem do lawy i woda z nieba na mnie spadła. To się nazywa cud. To jest cud.
Nie ma Baby Avenixa.
To się nazywają cuda.
Baby Avenix znowu zniknął. Gdzie on jest? Muszę... Tu jest, patrz, chodź. Chodź do mnie na chwilę, tepnij się.
Idę do ciebie, idę do ciebie, idę do ciebie. Idę do ciebie. O, widzę!
Tu.
Baby Pipi, baby Punia. O, niestety Baby Pipi już nie żyje.
Czemu go zabiłeś?
<laughs> No bo to jest Baby Pipi. A jestem zakochany tylko w jednej Pipi. W tobie.
No, dziękuję.
No. Tyle nam to zajęło, że to się nie dzieje w głowie. Pipi już...
3 godziny niszczyliśmy to. 3 godziny.
<laughs> Zostały nam ostatnie dwa lucky bloki z tego wszystkiego. Tak nam się wydaje przynajmniej, bo przejrzeliśmy jeszcze przed chwilą spód i wszystko i są ostatnie dwa.
Dokładnie, nic nie ma. Też można zwrócić na to uwagę, że tutaj jednak te Lucky Bloki budowały jakieś różne rzeczy, więc one, jak to się wybudowało, to też niszczyły tamte przy okazji, nie?
Ta. Pomogły nam, pomogły, no. No, więc na pewno nam dużo pomogło to wszystko. Więc w każdym razie, no to co? Niszczymy ostatnie dwa lucky bloki.
Dobra, ja biorę ten z prawej.
Okej, a ja biorę ten z lewej.
Dobra, to dawaj na 3. 3, 4.
4. A, i nie zginąłeś, dobra.
Dobra, ja królika, albo królik mnie zabił.
A, i jeszcze jedna śmierć została zaliczona.
To był jednak killer bunny, killer bunny.
Czekaj, czekaj, czekaj. Coś mi zacięło. Coś mi zacięło. To chyba ten killer bunny.
O kurde!
O kurde! Co się stało? Co się stało?
Jak to? <laughs>
Co się stało? Co się stało?
Czekaj, musi...
Co się stało?
O nie, ale będzie lag, ale będzie lag, ale będzie lag.
Aaaa!
Spaliło mi komputer, spaliło mi komputer.
Mi też spaliło komputer. Spaliło totalnie każdemu z nas komputery. To chyba jakiś lucky block zrobił.
Ja.
Ewidentnie to zrobił jakiś lucky block.
Jakiś bardzo niedobry lucky block.
W każdym razie dziękuję wam za oglądanie. Ze mną była Pipi i pamiętajcie, subskrybujcie kanał, łapki w górę.
O, subskrybujcie, dajcie łapki w górę i do następnego odcinka.
I trzymajcie się. Cześć!
Żegnam.